Ruszamy w stronę Odessy. Jeszcze w czasie wojny tam nas nie było. Załadowaliśmy dwa busy pomocy humanitarnej, trochę leków, żywności, środków higienicznych i wieziemy to do naszych współbraci. Najlepiej sytuację w Odessie opiszą współbracia, którzy są w Odessie. My znamy tą sytuację jedynie z mediów, tak jak wszyscy. No natomiast z tego, co słyszymy, jest w miarę spokojnie. Są różne informacje, że statki, łodzie podpływają zbrojne do brzegów Odessy, ale na dzień dzisiejszy jest w miarę spokojnie. Sporo oddziałów z produktami spożywczymi, gdzie są ryże, kasze i takiego typu produkty, po prostu były puste. Były zapełnione półki ze słodyczami, natomiast takimi bardziej podstawowymi rzeczami jak kasze, ryż, mąka, to były właśnie puste. Dlatego myślę, że ta pomoc, którą wieziemy, jak najbardziej jest im potrzebna.